Kopim sobie stone'a pepera. O, to chyba już się nagrywa. O, tak. Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja Wieczorem. Dzisiaj gramy w Skyblocka. Jak widzicie, no to kopiemy sobie stone'a, żeby jeszcze mocniej rozbudować. O, ten... Nic nie ma do zasadzenia. Mhm. Jakby co, no to wczoraj nie było, był Brawl Stars, bo no nie mogę tak ciągle nagrywać z Minecrafta, bo mi szybciej się znudzi. Pozdrawiam was bardzo, widzowie. I no i jak nie widzieliście, to zobaczcie mój domek. Rozbudowałem, chciałem nagrać, ale mi się udawało. Tak wygląda bez szyb. Tak. I tutaj się wchodzi do góry. Ta usterka mi ci przeszkadza. O nie, nie tak. Nie da się. Dzisiaj będziemy farmę budować. Nasionek, ale nasionek niby nie ma, co nie? Tak naprawdę jak się zabije szkieleta, no to wtedy się, jak to, ma się mączkę kostną i możesz, jak uderzy się w ziemię, to wtedy te trawa się robi. Później jak się zniszczy to trawę, no to czasami wypadają te nasionka. I właśnie, no o taką długość. 3 w to i 3 w tamto. Raz, 3. Dobra, i lecimy teraz tak. Raz, dwa, trzy. Dobra. Takiej małej farmy nie będziemy budować. Albo taką małą zbudujemy. 2, 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, pyk, pyk. Od razu mówię, żebyście zasubskrybowali ten kanał i koniecznie za dzwoneczek naciśnijcie tam na dole pod moim kanałem. No bo jak to? Żeby nie ominąć żadnego filmiku na moim kanale. No i bardzo się cieszę, że oglądacie czasami oglądają niektórzy moje filmy. To bardzo się podoba mi. Bardzo jestem szczęśliwy. Pyk, dobra, pyk, pyk. Zepsułem. <clears throat> Pyk. Pyk, dobra. A w ogóle może nam urośnie, może nie. Bo nie mamy wody. Na wodę to trudno zdobyć bardzo. Ojej. Się w ogóle nie da. Jak chcecie, no to piszcie w komentarzu, czy przyjść na tego drugiego mojego skyblocka. Jeszcze go nie widzieliście, ale bardzo fajny jest. Polecam. Bo ja tam prawie nic nie lagowało. Nie wiem, czemu tu laguje. Taki chillowy odcinek z Minecrafta. Może nagram ten Robloxa. Pod tym odcinkiem zostawicie 10 łap w górę. To oczywiście nagram odcinek z Robloxa. No i polecam ten mój kanał. Polecam ten też zostawić tu łapkę w górę i oczywiście dzwoneczek najważniejszy. Dzwoneczek musi być.
To i dzwoneczek. Raz, dwa, trzy, trzy drzewka. Dobra, trzy drzewka. Raz, dwa, trzy. Już nawet wiem, co zrobić. Już trochę stone nakopać. Okej. To już nic. Dobra. Oczywiście między odcinkami będę grać. Nie polecam grać w skybloki, bo są bardzo ciekawe, fajne. Uczę grać lepiej w Minecrafta. Dobra, może wystarczy? No raczej tak. Pyk, pyk, pyk.
Dwa. Bym spadł. Byśmy tego nie chcieli. Żebym spadł. Dobra. Jeszcze zetniemy to jedno drzewo i koniec odcinka. Ja oczywiście wiem, co zrobić.
Waga z radością wita maluszki urodzone w 2021. Wyczekujemy na wybór
Dobra, jeszcze dodatnie jedno sadzoneczka.
I nie możemy się doczekać oczekiwanej daty. Zarejestruj się, aby otrzymać
To więc zasubskrybujcie ten kanał, ciśnijcie ten czerwony przycisk. No i chwilka. Coś zrobię, żeby lepiej było. Stój, się da tak? Stój, gdzie? Dobra, się nie da. Więc zasubskrybujcie ten kanał, ciśnijcie ten czerwony przycisk na tym. On to zetniemy od razu, później. To naciśnijcie ten czerwony przycisk na subskrybuj tam na dole i będę bardzo szczęśliwy. Bo ja lubię, jak ktoś subskrybuje. To więc widzimy się w następnym odcinku Skyblocka albo Robloxa, albo Brawl Stars. To więc pa!